Cześć, witam Was z kanału Kury Ozdobne. A dzisiaj mamy już prawie wieczór. Ja tutaj u kurek troszkę dzisiaj sprzątałem. Mogę wam nawet pokazać tutaj słomę, którą rozwaliłem potem po sprzątaniu tutaj. A tak, żeby sobie podziubały, żeby się nic nie zmarnowało. Jak widać, już troszkę się ciemni, a jeszcze praktycznie wszystkie kurki są na zewnątrz. Ale to bardzo dobrze, bo czym dłuższy dzień, tym no po prostu kury potrzebują długiego dnia, żeby znosić jajeczka oczywiście. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć, pokazać? No na pewno mogę pokazać wam tego kogutka. Dzisiaj jeszcze z bliższa. Już troszkę się zaznajomił z kurami. Wiadomo, jeszcze nie na 100%, ale już tutaj ładnie się prezentuje. Przyszedłem w sumie zebrać jajka. Już dzisiaj zbierałem, ale stwierdziłem, że zbiorę jeszcze raz. To znaczy nie, że zbiorę jeszcze raz, tylko po prostu zbierałem rano i na pewno jeszcze coś doniosły, taką mam nadzieję przynajmniej. Więc może wejdziemy sobie do tego kurnika. Pokażę wam, jak posprzątałem i co zrobiłem jeszcze. Tutaj, jak widać, nie ma już gniazd. A gniazda są tutaj na dole. A no i jak widać, coś tam jajeczek jest. Przepraszam za jakość, no ale ciemno jest w kurniku, dlatego tak to wszystko widać. Cztery jajeczka zaraz sobie je zbiorę. A tutaj mam nową żerdkę. I widzę, że siedzi na niej młody kogutek. Stwierdziłem, że zrobię tutaj, bo one właśnie przysiadują mi tutaj. No i stwierdziłem, że trzeba zrobić coś nowego, żeby może się zainteresowały właśnie siedzeniem tam, a żeby się nie siadały już tutaj. Też powiększyłem o jedną, bo był dosyć duży odstęp, a jeszcze jedna się zmieści, ta żerdka tutaj, więc w sumie dwie nowe żerdki. Tak można powiedzieć. O, coś mi się tutaj ekran przymazał. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Kapustę im też tutaj troszkę rozrzuciłem. No, co jakiś czas im tą kapustę rozrzucam. Dynie wysprzątałem na wybiegu, mogę wam nawet pokazać, bo jeszcze ich w sumie nie wyrzuciłem. A tutaj w sumie zastanawiam się, czy to jest kurka, czy kogut, bo wydawało mi się, że na 100% to jest kogut, ale teraz coś mi tak właśnie grzebie nie rośnie ani nic, jak reszcie z tych młodych. I tak się zastanawiam, czy to może być kurka? No miejmy nadzieję taką.
Tutaj dynie, oczywiście to już stare dynie, które tam leżały jakiś tydzień na wybiegu. No oczywiście tam dyni już mało co zostało, tylko same to dookoła. Jakby to powiedzieć, obudowa dyni. Nie wiem, zabrakło mi teraz słowa po prostu. No i co? To chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!